Wreszcie znalazłam stojak na choinkę, który jest prawdziwą ozdobą mojego salonu. Ten stylowy model w kształcie bombki z polską biało-czerwoną szachownicą to coś więcej niż zwykły stojak. To designerski akcent, który dodaje wnętrzu wyjątkowego charakteru. Wykonany z wytrzymałej magnezji zapewnia pełną stabilność choinki przez całe święta. Otwór cztery centymetry idealnie pasuje do większości pni. Połączenie funkcjonalności ze stylem, o którym marzyłam. Zamów już dziś na giftmania kropka com kropka p l i ciesz się wyjątkowym stojakiem przez lata.